Wczoraj, padając na pysk po robocie, obejrzałem sobie materiał jedyneczki. Dlaczego Konfederacja nie wyrzuci Grzegorza Brauna? Tych wszystkich, którzy odpowiedzieli na to pytanie.
Nie wiem.
Zapraszam do materiału, zobaczymy tłumaczenie kucowskie.
Czy pan Grzegorz Braun, który ma na swoim koncie różne kontrowersyjne i bulwersujące wypowiedzi oraz działania, które na pierwszy rzut oka zrażają wyborców do Konfederacji, również zostanie usunięty z tego ugrupowania?
Pierwsze trzydzieści sekund i my już od razu wiemy, że jedyneczka wcale nie jest oburzony działaniami Grigorija Braunowicza. Nie załapaliście tego momentu? Nie martwcie się, umiem montować, w przeciwieństwie do niektórych grubasów z fotela.
Oraz działania, które na pierwszy rzut oka zrażają wyborców do Konfederacji, działania, które na pierwszy rzut oka
I tu jest właśnie zawarty cały sens ośmiominutowego pierdolenia. Tak, moi drodzy, właśnie zaoszczędziłem wam osiem minut czterdzieści sześć sekund. Dalej mamy wymienione wszystkie inby, które Grzechu odwalił i wreszcie jedyneczka po tak długim laniu wody dochodzi, a potem dochodzi do sedna.
Ludzie cenią sobie posła Brauna, bo wydaje się postacią prawdziwą. Oczywiście ma swoje wady, ale sprawia wrażenie człowieka, który nie robi tego, co mu się politycznie opłaca, ale to, co czuje, że powinien zrobić.
Moi drodzy, powiem tak, ja wiem, że kuce mają problemy z rozpoznawaniem ludzkich emocji. My to wiemy nie od dziś. W końcu dla nich każdy, kto nie jest murem za Konfederacją, to jest ten zły lewa komunista, który, uwaga, uwaga, wyje, skowyczy, dostaje furii, szajby. Przecież oni wszyscy dokładnie to opisują. Wrzucając jakiegoś posta, komentarz, wycinek filmiku z jakimś Braunem, Mentzenem czy innym ich idolem, oni zbiorowo się ekscytują, że <laughs> lewactwo będzie boleć dupa. Te niespełnione marzenia fekalne oraz analne to też jest ich domena. Ale, ale, szokuję was, normalni ludzie tak nie reagują. Nawet jeśli jest taki gość, który dosłownie żyje polityką, sprawdza co chwilę, co tam kto powiedział, jakie było orędzie takie, śmakie, owakie, to on nie dostaje szału, bo na przykład usłyszał takiego Sławusia, który coś tam mówi o grillu, domie i dwóch samochodach. Nie wywala monitora przez okno, nie wchodzi na dach domu czy tam bloku i nie wyje uuu, au do księżyca. Ponieważ normalni ludzie nie irytują się, że ktoś gada rzeczy niezgodne z ich przekonaniami. Tak robią, moi drodzy, kuce.
Ja to widzę najlepiej po swoim kanale, po swoim mailu. Wy sobie nie zdajecie sprawy, ile rzeczy tak naprawdę YouTube'ek usuwa. To znaczy, ja mam usuwanie jakichś tam wulgarnych treści. Nie, że ja usuwam, tylko YouTube usuwa automatycznie wszystkie wypowiedzi z jakimiś wulgaryzmami, linkami czy czymś podobnym, co może wyglądać jak spam. <laughs> Już nawet nie wspominam o mailu, gdzie najpierw kuce wyzywają mnie, że ty lwaku, komuchu i tam dalej jadą różnymi wyzwiskami, żeby jakieś dwa, trzy dni później podesłać mi dokładnie z tego samego maila, udając mojego fana, link, który okazuje się, że prowadzi do jakichś takich bardzo dziwnych, szemranych stron. <laughs> Moi drodzy, tak normalni ludzie nie reagują. Ale w sumie o czym my mówimy, jak kuce mają problem z podstawowym rozpoznawaniem emocji? Ponieważ człowiek wkurzony w obliczu jakichkolwiek rzeczy, które go irytują, odpowie na nie prostym, acz staropolskim pierdolisz, bądź <laughs> ale bzdury, a nie teatralnym monologiem w stylu pragnę wyrazić swoją opinię, iż poniższa eksplikacja nie znajduje uzasadnienia w moim kodeksie moralnym, a zatem podejmuję interwencję poselską celem zaprzestania dalszego procederu propagowania treści, które uznaję za szkodliwe. Jednakże dla kucerii to właśnie ten teatralny bełkot jest stuprocentowo naturalny. Żeby była jeszcze większa ironia, to większość ekspertów jest zdania, że Polacy nie potrafią grać. Że właśnie aktorzy, czy też reżyserowie po szkole aktorskiej chcą za bardzo. I my widzimy to po tych wypowiedziach Brauna. On chce aż za bardzo. Napina się, mówi cały czas tubalnym głosem, jakby był na środku sceny. Wygłasza monologi za pomocą słownictwa rodem z dziewiętnastego wieku. A zatem skąd się do cholery to kucom wzięło? Że tak pozwolę sobie zacytować wielkiego El Presidente, moja ocena tego jest taka. Kuce, siedząc całe dnie w piwnicy, nie mają wzorców, nie wychodzą na zewnątrz, nie patrzą, jak wygląda świat, jak ludzie wchodzą ze sobą w normalne interakcje. A co za tym idzie, w cudzysłowie uczą się interakcji społecznych na podstawie zachowań guru korwinistycznych, którzy to paradoksalnie emanują aspołecznymi zachowaniami. Myśleliście, że absurdy się skończyły? Skąd? Przecież dotykamy tematu Konfederacji. Otóż jedyneczka argumentuje, że Braun powinien pozostać w Konfederacji, bo, uwaga, uwaga, sondaż na Twitterze i na YouTubie. Tak, moi drodzy. Piewca Kucpartei, która nie zgadza się pod żadnym pozorem z demokracją, argumentuje, że Grigori Braunowicz powinien pozostać w partii, bo demokracja.
I już całkowicie pomijam wyniki tych sondaży, gdzie wprawdzie Grigori Braunowicz drugie miejsce zajmuje, jednakże w bardzo, bardzo odległej pozycji od pierwszego miejsca. Gdybyśmy już mieli realizować wygląd Kucpartei względem demokratycznego wyboru elektoratu, to czysty core Konfederacji mieliby stanowić korwiniści. W tym leży jeden mały drobny problem. Otóż jak Karol Wilkosz wspominał, to narodowcy potrafią się zorganizować, skrzyknąć, kiedy trzeba zebrać plakaty, kiedy trzeba roznieść ulotki. Ich można określić takimi specami od zakulisowej roboty. Pada hasło, oni się pojawiają, to robią. Tymczasem korwiniści. No cóż, jeśli wypada się pojawić na jakimś piwku z Mentzenem, naczaskać parę memików, czy też umówić się na Discordzie do minusowania na wykopie, to oczywiście tak. Niestety, jak leci fama, o wiele bardziej skomplikowane operacje polegające na opuszczeniu bezpiecznej piwnicy wprowadzają kucerię w stan głębokiego paraliżu. Podobno brauniści mają to samo, chyba że trzeba wyjść i pofikać sobie z antyszczepami bądź też jakimikolwiek innymi szurskimi treściami. I teraz, moi drodzy, od czego tak naprawdę jest Braun? Według mojej opinii od trzymania właśnie tego szurskiego elektoratu, ponieważ to całe pierdzielenie, wolny rynek, paróweczki, ono według mojej opinii skupia gdzieś tak jakieś e, pi razy drzwi cztery procent tego elektoratu, trzy, trzy i pół. Ale jak zapewne wiecie, do tego potrzeba jeszcze trochę więcej. Wobec tego mamy takiego Brauna, mamy różne szuromony, mamy Marcinka, który te szuromony gromadzi i przedstawia. To jest ten taki hardkorowy elektorat, elektorat foliarzy, którzy będą głosować na tą partię tylko i wyłącznie dlatego, że rzekomo walczy z tymi mitycznymi łonymi, z którymi akurat oni walczą. Inna sprawa, że Konfederacja tak naprawdę z nikim nie walczy. Wystawi sobie takiego Grzesia, Grześ coś tam sobie powie, czasem inbę odwali. Tylko że znów jest pewien problem, ponieważ Grześ odciąga elektorat w miarę, w miarę, powtarzam, normalnych ludzi, którzy zagłosowaliby na Konfederację jako na partię alternatywną. Teraz mam, szczerze mówiąc, zagwozdkę. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy Mentzen naiwnie myśli, że pogodzi foliarzy pod batutą Brauna wraz z normalnym, wkurzonym elektoratem, czy jest to, powiedzmy, że stan zastany i nastąpiło dokładnie to samo zjawisko, co w przypadku foliarzy rosyjskich? Innymi słowy, nastąpiła tak hardkorowa radykalizacja foliarzy, że partia jedyne co może zrobić, to tylko spróbować za nimi nadążyć. Choć wcale tego nie chce.
Osobiście uważam, że Mentzenowi by wręcz pasowało tak sobie siedzieć, gadać o tych podatkach, patrzeć, jak te słupki ładnie rosną. Tylko potem Braun sobie wypierdzieli gdzieś jakąś choinkę, albo zniszczy komuś mikrofon, bądź też wpierdzieli się do jakiegoś szpitala. I co? I Sławuś musi z jednej strony się jakoś tłumaczyć, choć wcale tego nie chce. Natomiast z drugiej, no nie może za bardzo, bo mu ten elektorat troszeczkę stopnieje. Choć tak czy siak topnieje. Osobiście uważam, że Konfederacja koniec końców potknie się o własne szuranie, to znaczy będzie tych inb tyle, że już nie będzie się dało tego obronić przed zwyczajnym zjadaczem chleba. Natomiast Sławuś, przyparty do muru przez własny elektorat, będzie musiał w końcu założyć foliową czapeczkę na łeb. A kiedy do tego dojdzie, pogrzebie nie tylko swoje marzenia o ministrze finansów, ale także do reszty swój wizerunek. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was do obejrzenia kolejnych oraz w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Hej, hej!